Schaffen und Streben chyba war zu leben.
Misiek. Wiedzą, że nie żyją.
Wiedzą, że nie żyją.
Nie? Dlaczego nie? Boisz się do mnie podejść? Porozmawiać? Czyli mam rozumieć, że jesteś mężczyzną.
Tak.
O, Flux. Dziękujemy ślicznie za odpowiedź.
Dziękujemy.
Witajcie kochani. Dziś chciałam Was serdecznie zaprosić wraz z Achimem z kanału Mortimer Paranormal na cmentarz ewangelicki z XIX wieku. Jest to cmentarz położony na peryferiach mojego miasta, w lesie z mrocznym klimatem. Zniszczony bardzo przez czas oraz wandali, aczkolwiek zachowały się na nagrobkach niektóre napisy. Serdecznie zapraszamy na nasze nowe przygody paranormalne. Czy ktoś tu ze mną jest? Czy ktoś tu ze mną jest na tym cmentarzu ewangelickim? Przy czyim grobie stoję? Czy możesz do mnie podejść i dotknąć mnie za rękę?
Ze mną mężczyzna teraz. W tym miejscu.
Czy są tutaj ze mną pochowani mieszkańcy dawniej Koszalina i okolic?
Czy są tutaj jakieś dzieci?
Czy ktoś może do mnie podejść? Jeśli chodzę po waszych grobach, to was przepraszam.
Wpłynąć na jakiekolwiek urządzenie, które stoi tutaj. Możesz podejść tutaj do tej antenki, dotknąć, albo podejść do tej piramidy.
Macie coś?
Z tej strony tak, z tej strony nie.
Dusze tego cmentarza, bardzo proszę, odezwijcie się do mnie. Czy ktoś może dać jakiś znak swojej obecności w tym miejscu?
Versteht ihr Deutsch? Ist hier jemand, der mich versteht? Kannst du mal ein Gerät ausschlagen lassen, bitte?
Czy ktoś może podejść? Czy możecie jeszcze raz dać znak swojej obecności?
O, misiek.
Patrz, jest. Zepchnęło, tak jak poprosiłem. Wow, super. Dankeschön.
To może grób jakiegoś dziecka.
Jednak język niemiecki dużo pomaga przy takich starych cmentarzach.
Czy są tutaj z nami dzieci? Jakiś głos był.
Może ktoś idzie albo coś.
Ale to by kroki było słychać.
Nie, to jest człowiek, 100%.
Sind hier Kinder anwesend? Wenn ja, dann schlag das Gerät aus.
No. O.
Czego tutaj taka cisza? Dajcie jakiś znak jeszcze. Nie mamy złych zamiarów, przyszliśmy tylko tutaj z wami porozmawiać. Jest mi strasznie.
Czy wiecie, że nie żyjecie?
Oho, misiek. Wiedzą, że nie żyją.
Wiedzą, że nie żyją. Dankeschön.
Bardzo ubolewamy, że ten cmentarz tak wygląda, że nikt o niego nie dba, że odchodzicie w zapomnienie.
Jest wam przykro z tego powodu, że wasz cmentarz tak wygląda? Że wasze pomniki tak wyglądają? W ogóle jak to kiedyś musiało wyglądać, nie?
Takie inne.
Bo to teraz to takie troszkę górki, ale kiedyś to na pewno inaczej wyglądało.
Czy potrzebujecie pomocy?
O, było 21 na mierniku.
No u mnie też tak 12-14 tak skacze.
Ktoś do mnie podchodzi? Podejdziecie jeszcze raz do mnie?
Braucht ihr Hilfe in Form von einem Gebet?
Trzymaj tą kamerę, bo już mi tak ręka boli. Czy ktoś podejdzie do nas jeszcze raz?
Kann jemand zu uns kommen?
Są skoki, ale bardzo delikatne.
Entweder zu mir oder zu Marzena.
Guten Abend. Herzlich willkommen. No jest skok 12, 11.
Guten Morgen.
Noc już, nie?
Teraz już jest Guten Morgen, bo już jest po pierwszej.
O, jeszcze noc jest.
Ich heiße Joachim, mit mir ist die Marzena und die Johanna. Wir kommen im Frieden und wollen nur reden.
25 na mierniku. Coś się dzieje, coś się wybudza. Macie mało energii? Możecie ją pobrać z naszych sprzętów. Śmiało podchodźcie, podbierajcie energię.
Ja mam takie wrażenie, że to jest po prostu już, że te groby już są tak stare, że no te byty już prawdopodobnie mają bardzo mało energii i już po prostu no nie dawają.
O, o, ale prosiłam o energię, żeby pobrały.
O! Widzisz?
Aż mi ciarki przeszły w tym momencie. Normalnie aż mam gęsią skórkę.
Ile miałeś? Nie oglądam.
40 coś. Czy jeszcze raz możesz do mnie podejść?
Aha, nie wiem.
Bardzo cię proszę. Chciałabym cię poczuć. Podejdziesz do mnie? Dziękuję. Jesteś mężczyzną? Jeśli jesteś mężczyzną, zapal ten miernik, który trzymam w ręku. Wpłyniesz na niego? Proszę. Dziękuję ślicznie. Czyli mam rozumieć, że jesteś mężczyzną.
Tak.
O, Flux. Dziękujemy ślicznie za odpowiedź.
Dziękujemy.
Strasznie nam przykro z tego powodu, że te groby tak wyglądają. Bardzo byśmy chcieli, żeby ktoś o to miejsce zadbał.
No. O.
Dziękuję. A czy mogę poczuć ciebie? Dotkniesz mnie za rękę? Dotknij mnie za rękę. Dziękuję.
O, już coraz więcej.
O, widzicie?
No.
Coś podchodzi, no.
Dziękuję ślicznie. Danke schön. A czy są tutaj również kobiety? Czy w tym miejscu są kobiety? Jeśli tak, odpowiedz.
A dzieci? Zapytaj się o dzieci.
A czy są tu jakieś dzieciaczki z nami? Czyli mam rozumieć, że jesteś tutaj sam? Patrz, 30.
Papa, no. Ale nie do końca, tak?
No. Sam tutaj jesteś, czy są jeszcze inni mężczyźni przy tobie? Jeśli tak, zapal ten miernik. Śmiało podejdź. Odpowiedz. Nie obawiaj się mnie. No coś się budzi, ale tak...
Czyli jest was tutaj więcej, tak?
No spytaj się po niemiecku może. <coughs> Mhm, zapala się.
Jest.
No, dziękujemy za odpowiedź.
Jest więcej. Dziękujemy. Czy te byty boją się do nas podejść teraz? I z nami porozmawiać?
Boicie się nas? Czy boicie się nas? Nie, chyba się nie boją, wiesz.
Nie, chyba się nie boją.
Czy jesteście w tym miejscu szczęśliwi? Piękne miejsce, piękne w lesie. Czy jesteście tutaj szczęśliwi? Proszę, odpowiedzcie. Mhm. 12 takie coś.
Czy chcielibyście odejść z tego miejsca?
Niewielki skok. 21, 20.
No. No, daj mocniej. Dobijaj mocniej.
Możesz pobrać trochę energii ze mnie, ale tylko troszkę, na więcej nie pozwalam. Tylko tyle, co do kontaktu.
Czy były tutaj odprawiane może jakieś rytuały? Czy było coś tutaj robione wbrew waszej woli?
32. Cały czas wrażenie, że tu coś łazi.
Masz za dużo, potem te sprzęty mają bardzo dużo energii, możesz sobie pobrać. My sobie stąd za chwilę odejdziemy, nie wrócimy już. Chcemy tylko się dowiedzieć, dlaczego tu jesteście i co tu robicie. Czy jest wam tutaj dobrze? Czy chcecie zostać tutaj, w tym miejscu?
20, 17. No.
A czy potraficie wydać jakiś hałas? Czy potraficie coś zrobić tak, żebyśmy usłyszeli? Jakiś dźwięk, cokolwiek.
Przejdziecie się koło nas? Proszę, przejdźcie się.
Czy wiecie, który mamy rok?
Cisza. Nie wiedzę. Jest 0, 0.
Czy umarliście z powodu choroby?
Było 24.
Czy umarliście w sposób naturalny? Ze starości? Cisza.
No ale tu też dzieci dużo, sporo umierało. Kiedyś przed wojną było tak, że była bardzo duża śmiertelność dzieci. Ogólnie była duża śmiertelność. No, widzisz i potwierdza, 33. A czy możesz bardziej wpłynąć na ten miernik?
Tu na pewno są dzieci, na 100%.
No są, bo sporo dzieci zmarło.
To po prostu nie są. Po prostu może ich tutaj już nie ma.
Czekaj, może odpalę radio. Na chwilę, zobaczymy na radio. Czy coś będzie.
Jeżeli są jakieś dzieci, to na pewno są. To też możecie śmiało podejść. Możecie tutaj do tego misia podejść. Możecie się nim pobawić. Ten misiu wam nic nie zrobi. Tych urządzeń też się nie musicie bać. Wiem, że to są dla was urządzenia, które nie znacie, ale mogę wam obiecać, że te przyrządy wam nie zrobią żadnej krzywdy. Możecie śmiało je dotykać.
Coś sprawdzę. A czy będziecie chcieli z nami porozmawiać przez radio? Takie, które was usłyszy? Przez taki sprzęt. Czasami jak się odpali radio, to też coś się zaczyna dziać. Patrz, ty masz 11, u mnie 0.
No, ale u mnie cały czas teraz te skoki są, w ogóle się nie zmniejsza do zera.
Teraz coś przyszło do ciebie. Czy będziecie chcieli z nami rozmawiać przez radio?
Jeżeli tak, to potwierdź to na tej piramidzie, którą też przed chwilą uruchomiłeś.
24.
A czy możesz dotknąć tego urządzenia z zieloną lampką? Czy dasz radę?
Dziękuję. Patrz, mi odpowiedziano.
Czyli chcesz z nami porozmawiać, tak? Jeżeli tak, to wpłyń na urządzenie od Marzeny. Nie na moim, na od Marzeny. Jeżeli chcecie porozmawiać.
Chcesz z nami porozmawiać?
S-Box. Scanning FM.
Czy ktoś tu z nami jest na tym cmentarzyku? Mężczyzno, witam cię serdecznie. Czy możesz mi się przedstawić? Ja jestem Marzena, obok jest Achim.
Czy to ty dawałeś znaki na naszych urządzeniach, na mierniku? Mężczyzno, bardzo cię proszę, odezwij się do nas. Nie mamy złych zamiarów, nie przyszliśmy dewastować tego miejsca. Przyszliśmy tylko z tobą porozmawiać. Jakiś męski głos był, ale tylko przez chwilę.
Ale nie ma nic takiego.
Męski głos tylko. Mężczyzno, śmiało, nie bój się nas. Podejdź z nami, porozmawiaj. Nie zrobimy ci krzywdy. Nasze urządzenia też nie. O, jest jakaś kobieta, tak. Czy dużo was tutaj zostało na tym cmentarzu? Komm zu mir bitte. Nie? Dlaczego nie? Boisz się do mnie podejść? Porozmawiać?
Tam nie było nic takich głosów, ani nic.
Znaczy był jakiś męski głos, taki jeden na początku bardzo wyraźny.
Tak, ale potem ucichło.
Czekaj, teraz ja to jakoś przekręciłam, że to... Czekaj, spróbujmy jeszcze. Mężczyzno, jesteś tu jeszcze? Patrz, jest, słychać głos. Tak, kobieta. Ale bardzo cicho.
Mówię, mało energii.
Czy macie mało energii? Mało było, kobieta.
No.
Dobrze, dziękuję ci za tą odpowiedź.
Mówię.
Możecie ją pobrać z naszych sprzętów. O, jaki dziwny głos.
No.
Także zgadzały się.
Verstehst du Deutsch?
A czy w tym miejscu ktoś jest z nami? Czy przy tym pomniku jest ktoś z nami? Oho, jest ktoś na tym. Witam ciebie, mężczyzno. Ja jestem Marzena. Czy możesz mi się przedstawić? O, dziękuję ślicznie. Patrz, tu jest jakiś inny grób i tu trochę coś się dzieje. Czy możesz nam się przedstawić?
Czy możesz wpłynąć na urządzenie, które stoi za Marzeną? Na tą piramidę, czy na to urządzenie z anteną?
Kobieta krzyczała coś.
Kobieto, czy potrzebujesz pomocy? Kobieto, czy jesteś uwięziona w tym miejscu?
Czy chcecie modlitwy? Czy mamy się za wasze dusze pomodlić? Odpowiedzcie. Oho, u mnie coś było, piszczało.
No.
Czekaj, ja będę z tyłu. Czy możecie jeszcze raz potwierdzić, że chcecie modlitwy?
Mamy się za was pomodlić? Tak, kobieta.
Było coś, a chłop też chyba powiedział no, czy coś takiego. No dobrze, my się zaraz za was pomodlimy. Poza kamerami. Może to wam w jakiś sposób pomoże.
Dobrze, kobieto, pomodlimy się za was. A ilu was tutaj zostało?
O, jest. 42.
Ilu was tutaj zostało w tym miejscu? Dużo dusz jest przy mnie? Tutaj przy nas? Podaj liczbę. Ilu was tu jest? Podaj liczbę, jak możesz. Coś krzyczało, ale słabo słychać.
Odpal mnie.
Kto wpływał na mój miernik? Kto zapalał ten miernik, który trzymam w ręku? Co to za osoba wpływała na mój miernik?
Kobieto, to byłaś ty? Bardzo bym prosił, ostatni raz. Zbierz całą swoją energię i wpłyń jeszcze raz na tą piramidkę. I obiecuję ci z ręką na sercu, że odchodzę. Albo ktokolwiek inny, nie musi być ten mężczyzna, ktokolwiek inny, który tutaj z nami przebywa, niech się z nami pożegna jeszcze raz, wpływając na piramidkę. Z lewej lub z prawej strony. <clears throat> Możesz nawet na to urządzenie z antenką podejść. Z lewej na tak, z prawej na nie, w piramidzie. No dobrze, to jeszcze raz jako pożegnanie wpłyń na jakiekolwiek urządzenie.
Potwierdź.
Potwierdź to, po prostu tylko potwierdź.
Chcemy potwierdzenia, że to nie jest przypadkowe dotknięcie sprzętu.
Dokładnie. Możesz jeszcze raz tego misia dotknąć i wtedy odchodzimy.
No jak nie dotkniesz, to ja tu zostaję. Ja tu mieszkam blisko, zostaję.
No.
No.
A chyba byście tego nie chcieli, nie? Więc pożegnajcie się z nami i my odchodzimy.
Schaffen und Streben chyba war zu leben.
Lipem mojemu drogiemu coś, kochanemu.
Mhm. Nie wiem, czy to jest Streben, czy coś innego. Tu już brakuje właśnie.
Mhm.
Z tamtego?
Mówisz, że ci się...
Klimatyczne miejsce.
No.
To mówisz, że nie chciało ci się tutaj coś zrobić.
Ale tutaj jest taki...
Albo ten cały las jest z tymi grobami.
Czy tam już u góry chyba nic nie ma, mi się wydaje.
Nie ma u góry, ale tu widać tylko tutaj na grób.
Tutaj jest tylko.
I to by było na tyle z naszego dzisiejszego wypadu. Tak jak widzieliście, mieliśmy reakcję na fluksie, na mierniku, na misiu. Aczkolwiek byty, które przebywały w tym miejscu, nie miały na tyle energii, żeby wejść z nami w głębszy kontakt. Zaskoczył nas za to duch mężczyzny, który był bardzo bezpośredni i wprost powiedział, że nas nie lubi, dając znak na urządzeniu, że mamy opuścić to miejsce. Uszanowaliśmy jego prośbę i zakończyliśmy nagrania. Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę oraz komentarz. Serdecznie zapraszamy na następne nasze materiały paranormalne. Trzymajcie się, hej!